Nie będzie się już nazywał Multivan, ale tej nazwy nie zdradzę, a jest genialna. Natomiast powiem Wam oznaczenie, to, tą R-kę, tu są mam wycięte różne rzeczy. Natomiast jak na to wpadłem? No bo produkcja emblematów, mamy firmę genialną w Sączu, która nam robi emblematy. Ja zawsze jak pozbędę się jednego T i S na końcu, to mi wyjdzie T R, nie? Czyli R Volkswagen i T Volkswagen T. Czcionką grupy Volkswagen. I to jest bardzo ważne, czyli o. Pyk. Try. Pyk, nie? Jest dobre? I tu pójdzie nazwa. Nie, nie powiem jaka. Bo jest nazwa taka, że mnie, uwaga, nie ja ją wymyśliłem. Mój syn nawiązał tam do czegoś do mnie, nawiązał trochę do Audi i jak to określił, będzie zamieszanie w rynku, jak świat zobaczy ten samochód totalny i się nazywa bardzo totalnie, ale to piszcie w komentarzach, może ktoś znajdzie. Powiązanie z Audi i z tym, że będzie rozpiernicz na rynku.